Siema, jestem Vertez i witam was w kolejnym odcinku z serii Happy Wheels. Woohoo! Pogo jump! Woohoo! Yeah, bitches! Woohoo! Yeah! <laughs> Haha! Front flip! I facepalm, oczywiście, a tak mi dobrze szło. Woohoo! Yeah! Woohoo! <laughs> Yeah, victory! Dobrze. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, wczoraj nagrywałem odcinek, ten, który miał się pojawić z Happy Wheels, ale niestety miałem problemy techniczne, bo mi się dźwięk nie zapisał. <laughs> Później nagrywałem Vertez odpowiada i co? I komputer mi się zawiesił i też nie wrzuciłem i co? I muszę nadrabiać teraz odcinkiem. Tak, dzisiaj nagrywam, dzisiaj ten odcinek wsadzam. What the fuck? Jump! Woohoo! Yeah. Dlaczego teraz wszystkie, dosłownie, wszystkie rundy są spoko? Wow. O. Nie. Fuck, bitch. No. Ah, shit. No. <gasps> Are we? Are we? Are we? Yeah, la Francia no ma. Bitches. <laughs> Dobra. Odejdź. Skacz. Uhu. Wow. Wow. <laughs> Co to było? Czekajcie. Moja głowa. Nie, głowa. Głowo. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Lewy la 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 dupa. Jump, jump, jump. Jest, jump, tak. Wait for seconds. Seconds and read to find out where next. Do, I don't want to read this fucking. I don't care. Lecimy. Skacz. <laughs> Skacz, ty piczo. Nie bądź taki. Wow. Wow, wow, wow. Nie, nie zabij się. Znowu. A, a za drzewem, a było fapanie za drzewem, małe fapanko. Ale już po fapanku lecimy <laughs> dalej. I, ale slow motion. Woohoo. Wait, gdzie się tak zabiłem? No, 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 no. Haha, to przez ciebie, ty, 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 ty głupi ty Jap <laughs> Japończyku. Nieważne. Skacz. dwadzieścia F P S-ów nie jest dobrze. Jest wręcz tragicznie. Dobra, leć. Leć. Wow, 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 wow. Co ty tu robisz? Idź stąd. Idź stąd. Odejdź. Zboczeńcu. Za lianami chciałeś mnie wyry... <laughs> Tak. <laughs> Wow, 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 wow. Ty murzyn. Szukasz domu? Ja go nie mam. Haha. Lol, suchar. Ej, jak tu laguje perfidnie. dziesięć F P S-ów. dwieście jeden mega. Co? Uhu. Ty pijaku. Nie, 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 ja stąd idę. osiem F P S jest tragicznie. Czemu mówię, jakbym, kurde, nie wiem, relacjonował mecz piłkarski. <laughs> Lecę. Dobrze, fuck.
Uaa! Shit, dobra. Albo nie, bo mnie kurde rozwali. Nie, gdzie ty lecisz? Pogosie. Fuck. <laughs> Come on. Come on, ty gu... Dobrze, leć tam. Leć tam, leć tam, leć o ty głupi kurde. O, wreszcie, no. trzydzieści F P S-ów. No, od razu jak płynnie. Jo, nie powiem, nie powiem co to, to, to ona robi. Wow, wow, wow. Pa, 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 pa. Hiu, jump. Wreszcie meta, wreszcie. I znowu te perfidne lagi. Hmm. osiem F P S-ów. What the fuck? Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Nie. Nie. <laughs> Na metę. Jest. dziewięćdziesiąt sekund. Pewnie było pięć razy tyle, dobra. Wreszcie wyszedłem stamtąd. Idę dalej. Ta runda nie powinna być tak wysoko oceniona. What the fuck? Co to ma być? Nie. Destroy rum, wow. Okej. Dobra, czekam, nic nie robię. Dere, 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 b, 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 bam, bam. What the fuck się tu dzieje? Dobra, lecę czym? Le- Jestem ręką! Teraz głową jestem. Lecimy w dół. Mm, sam nie wiem, czym jestem. Jestem jakimś gównem. <laughs> Dobra, dawaj. Dun, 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 dun. What the fuck? Wait for the cannon. Okej, czekam. Woo! Okej. No, dawaj. <laughs> Nie! Dobrze, popychaj, o, okej. <laughs> Hi. Pogo skręcić z panem rowerzastym. I co teraz? Mogę coś robić? What the fuck? Jedź! To już koniec? Mogę się jakoś ruszać? Nie wiem. E, mm, spacja, nie wiem, Z, mm, A, E, M. What the fuck? Come on! A. Będzie się coś działo, czy taki po prostu bajeras leci? Hello? Nie, chyba, chyba nic, czekajcie. Pa- Okej, jesteśmy po mojej małej pauzie. Yo, haha, Pogo man is alive. What the fuck? Nie. Okej, może za szybko to było. Ah, yeah. Wyjdź. <laughs> Nie, nie wąchaj trawy, głąbie. To nie marihuana. No. Widzicie, jak się posłuchał? Uhu. Lecimy. Daddy, no.
Son, you're alive! No, you bitch, you... <laughs> Dobra. Nie, ty grubasie, ja żyję. Uhu. Co tu jest? You're not my brother. He died in a pogo accident. No. Haha. Masz. <laughs> Szczoła w jaja i leżysz. Haha. Lecę. Hopa, hopa, hop. Ta podłoga dziwnie mnie przyciąga. Co to za runda? Jest coś, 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 coś się dzieje, coś się dzieje, coś. <gasps> Fuck, face, face palm znowu again. Uhu. O, wow, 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 wow. No, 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 no. Jest. Co to jest? <gasps> Glad to see you again. Nope. Idę stąd. Haha. Siema. <laughs> Oszukałem rundę. No nic, dobra. <laughs> Nie rozkminiam tego, lecimy dalej. Pro Challenge. To już było. Przynajmniej ja to próbowałem nagrywać kiedyś tam. <laughs> Wow. Wow. No. Okej. Jak, jak się pozbyliśmy zbędnego balastu, trzeba stąd odjechać. Fuck. No, fuck, no. Uda się. Jest, mówiłem. <laughs> A, no dobra. <laughs> Nie podoba mi się ten motorek. A nie, to było z serii Don't Move, ale Don't Move nie działało. Dobra, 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 nieważne. <laughs> Uh-oh. Okej. A, J B B B, <laughs> Chuck Norris. Okej. No, dawaj, come on. <laughs> Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. I mina. Boom. To koniec. A, wiedziałem, że to nie koniec. Not this time, bitches. Ha! <laughs> That's what you get. Okej. Lecimy. Woo! O nie, jakie to wolne. Come on. No lecisz. Nie mam zamiaru czekać. Dawaj, przyspieszaj szybko, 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 szybko. Come on. Lecisz. Woohoo. Yeah. Dobra, skoro, skoro to jest taka runda, w której nie muszę nic robić, to wytłumaczę, bo tutaj widzę, że miliard osób pyta: Vertez, skąd ty to masz? I połowa odpisuje: on to ściągnął, nie, on to ma ze strony, nie, on zhakował, nie, coś tam, coś tam. Odpowiadam, <laughs> macie link w opisie, jak grać. Ja gram przez stronkę. Wow, wow, ale fajnie. Spacja nie działa, nie mogę strzelać. No dobra, już mogę. Uuu, yeah. Dobrze, masz. Wow, trzynaście F P S. Haha. <laughs> Nie ma tak wymagająca gierka. Zejdź z mojej głowy!
O nie, to latające murzyny. <laughs> O nie, samochody. Yeah, rozwalamy. Dobrze. O fuck, to są latające samochody. Ooh, yeah. No! Nie! Nie! Fuck, zabiłem sam siebie, jestem mistrzem. Jeszcze się trzymam, jeszcze trzymam. Tak. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Dobrze. Dobrze, jedziemy. Fuck, zgubiłem gąsienicę. Wygrałem? Jedź tam. No, come on. Wygrałem? O, okej. Okay. Mamy, mamy kręcący się czołg. Yeah, disco. Dobrze. <laughs> Udało się. Exit to, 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 to menu. Menu. Hard pogo. Coś dla mnie. Suicide is the solution for this. No. Zamierzam to przejść. Hopa. Noob. Nie jestem noob. Jestem mega noob. Ha. Hmm, on mnie obraża. Uhu. Muach? Co oznacza muach? Miau. <laughs> Hopa. Hopa. Nie, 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 nie. Fuck. Dobra. Gotowy i hopa. O shit. Nie, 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 nie. <laughs> Shit. Shit, nigga. O fuck. Nie, nie, nie. Ty nie będę sobie łamał głowy tak jak w pierwszym odcinku. Tak, to było bardzo złe. No shit! Skacz ty. Wredny. O fuck. <laughs> To może się odsunę do tyłu bardziej. I hop! Fuck. Co ty odwalasz? Haha. <laughs> Hop. You're good. Wiem o tym. Haha. Dobrze. O shit. No come on. Pogo. Haha, udało się. <laughs> Better than, than the fuck. Dobra. Gotowy? Yes. Dobrze. Będę pro zaraz. <laughs> Hopa i up. No. Nie o to chodziło. Fuck, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Fuck, nie jest dobrze, jest tragicznie. Łap się, łap się, jest, pogo, wiedziałem, że potrafisz. No fuck, to to... <laughs> Fuck, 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 fuck. Skacz do góry! Jeszcze raz. Ha. Shit, nie tak. Fuck, fuck. No! <laughs> Już było. Jump. Again. O, o, o. Hey, once again, bitch. Haha, dobrze.
To jest oszukane. Fuck, to nie jest oszukane. O, congratulations. No. Zaraz będę w top trzysta w, w pogosach i możecie zgłosić ten filmik do... Fuck, do najlepszych filmów ever. O ile mi się uda. No. Nope, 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 nie. <laughs> Dobra. Wyluzuj pogo. I, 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 i. Jump. Jeszcze raz. Nie! Moja noga. No fuck, straciłem nogi. Moją jedyną podporą tutaj były nogi. <laughs> Ja chcę... No co ty robisz, szmato? Fuck. Nie. Dobra, nie jestem w top trzysta. <laughs> Dobra. Yeah. Mm, space. Co robi spacja? No nieważne. Wow. Lecimy tym. <laughs> Fuck. No, stawaj na nogi. Na nogi stawaj. Don't press any key now. Okej, nic nie ruszam. Jedź, Camaro. Wiem, że potrafisz. Tun, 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 tun. Będzie fight. Here we go. Just continue to the... Fuck, kliknąłem. Okej. No. Nie. Shit. <laughs> Fuck, nogi mi wyleciały przez szybę. <laughs> Nieważne, jedziemy dalej. Walimy rozpędem. I będzie hardcore. Znaczy nie wiem, co będzie, ale... <laughs> Ale będzie hardcore. Dawaj. Aha, aha. Okej, nie, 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 nie. To było za nudne. Pogo stick climbing. O, fuck. No nie. Kto to wymyślił tą rundę? Mhm. Dobra, Pogo, mam nadzieję, że teraz się nie złamiesz. Jej! Nie, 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 nie spadaj tam. Nie spadaj tam. Lecimy dalej. Dobrze. Mhm. Ehem, ehe, aha. Fuck. Odejdź, kamień. On chce mnie zabić. <gasps> Nie! Fuck. Wiedziałem. Zdradliwy kamyk. Dobra. <laughs> Gąsienica. Ustabilizuj się, tak. Ustabilizuj się, po czym... Hard! Nie! Fuck! A! Not! Co ty robisz? Hapa. Napa. Skacz, dobrze. O fuck, czy ja mam niby tam wlecieć? No to się zaczął hardcore. <laughs> Hop. Mm, no, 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 no. Nawet nie próbuj. No, no dobra, już zleciał. Chcesz tu zlecieć? Fuck. Dobra. Nie, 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 nawet o tym nie myśl. Hop, dobrze. No co ty robisz?
Pop, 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 pap, pop, pop. <laughs> Ale zwaliłem, szczerze mówiąc. Eee, opa! Fuck. Znowu gąsienicę wypróbujemy. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy. Mm. Woohoo! Yeah! Postęp. Mamy postęp. Yeah. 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 Dobrze. Fuck. Skacz. Skacz. Dam, dasz radę? Nie, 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 nie. Haha. Dobra, oszukałem tutaj trochę. Jest. Wspinamy się. Dobrze. Dobrze, dobrze. Elegancko, kurde. Skacz, skacz, skacz. Slow. No, dobra, gąsienica. Mm, tun, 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 tun. Pum, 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 pum. Dobra, sam jedzie elegancko. Czekajcie, pauza. Dobra, lecimy dalej. Pum, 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 pum. Wow, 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 wow. Fuck, fuck. Ślizgawka, yeah. Dobra, dawaj, lecimy. Lecimy w drewienko. Hop. Co za długa runda, boż. Haha. I jump. O, fuck. Kolejne wspinanie. Nie. Haha. Dobrze. Wyszedłem obroń. Jest moneta. Yeah! O, jaka długa runda. I dobra, ale w tym momencie się z wami pożegnam, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie, bios, bios, bios. Cześć. Haha.